Ja! Błyskawiczne mrożenie! Fajne to!
Tak, Quill ma strasznie cacy pistolet. Masz niezłego farta, Quill!
Peter zgarnia najlepsze zabawy!
Musimy zniszczyć rdzenie!
O, oplącz wroga!
Ujrzyj nasz podbój, Lady Hellbender!
Nie cieszmy się jeszcze! Te stwory muszą ochłonąć!
Łapie? Zimne jak śnieg!
Galareta atakuje!
Chyba piszę Quillowi przysługę! Jedną! Ciupkuję wszystko, czym w niego strzelamy!
Zostawcie galaretę! Trzeba rozwalić kolce!
Ej, chodźcie!
Dajemy zabójczy pokaz, Quill!
Widzieliście, jakie robią miny, jak siekam ich od góry do dołu?
Ha, ha, ha! Albo te, jak orientują się, że Groot zawiązał ich kokardkę.
Co nie? Nie sądziłam, że kiedykolwiek to powiem, ale walka z wami jest fajna.
Myślicie, że znają każdy krok? Że tańczą najlepiej? A ja na to kłamstwo.
Nie zauważyłeś mego kunsztu w sztuce wojny?
Jak, jak już mówiłem, to same kłamstwa. Mamy mnóstwo czadowych kroków. Kto jest ze mną?
To było wyjątkowe.
Czuję się świetnie!
Jesteśmy blisko, ale będziemy musieli się tam wdrapać.
Myślę, że może damy radę się wspiąć.
Dzeń, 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 to pomysł na wagę złota.
Zorientujmy się, jak można by tam wejść.
Pomysły nie osiągają wagi złota.
Prawie bez zasilania. Może działa da się wyciągnąć siłą.
Mielibyśmy schody do wspinaczki. Warte świe...
Drax, myślisz, że wyciągniesz to działo?
Próbuję. Stawia mi dość nieoczekiwany opór. Ja! Niewykonalne! To nie chce się utrzymać.
A nie mogłeś tak podtrzymać chwilę dłużej?
Sam spróbuję trzymać chwilę dłużej.
Drax, a spróbujesz teraz?
Po co? Toż nie ustoi.
Ja to rozgryzam. Zobaczysz.
Byle znaleźć sposób na jego zablokowanie.
Wiecznie! Tak!
Udało się!
Imponujące, Peterze Quillu.
Czyli teraz kolej wyciągnąć następne. Draxie, a wyciągniesz nam to wyższe działo?
Niemożliwe jest zbyt daleko od ziemi.
Rocket! Potrzebuję, żebyś się wcisnął w tę dziurkę i spróbował poluzować tę lufę od wewnątrz.
No co ci? Statek Chitauri, same pułapki i maszyny zagłady.
Ale to twoje ukochane rzeczy.
O, no racja, tak. No i zawsze chciałem zobaczyć, co te robacze bombowce tam mają. Zgoda. Uuu, co tu tak cuchnie, co? O ciu!
<laughs> Radzisz tam sobie, Rocket?
Tu jest załoga, czyli chyba nawet robaki nie chcą żreć martwych Chitauri.
Rocket!
Spoko, przerzucę tylko do tego działa tę resztkę zalegającej tu mocy i... i nic. Wiecie wy co? Flark z tym, ja to wysadzę.
Co? No moment! Ale co będzie z tymi pułapkami?
Ha! O, jak ładnie! Najwyraźniej uruchomił to na iskrę.
Rocket, wszystko gra?
Aha, no i już wyschłem.
Tak, Peterze Quillu, ruszajmy do pałacu Wielkiej Gigantki.
O, więc teraz to gigantka.
Podobno Lady Hellbender ma pięćdziesiąt głów wysokości.
Niewiele mi to mówi. Zależy czyje to głowy. Znasz Rigelian?
Ha! Ich głowy są niedorzeczne.
To nie jest radosny potwór.
No, ale sobie poszedł.
Do królowej matki.
Hej, też przypominają ci one stado małych Rocketów uciekających przed deszczem?
Jestem Groot.
No nie! Kolejna mordercza macka. Nie no, dlaczego most jest zawsze po drugiej stronie?
Nalegam na przerzucenie plugawej bestii.
A ja nalegam na zrzucenie mięśniaka w przepaść.
Co to da?
Spokój! Już nie żyjesz! Nie...
Ile razy mam to powtarzać? Nie rzucamy Rocketem!
Niedorzeczne! Spowalniasz nas, aby nie urazić uczuć bestii. Czy on kiedykolwiek postąpił tak wobec nas?
Postaw go!
Zapamiętaj tę lekcję, Gryzoniu.
Już ja ci dam prawdziwą lekcję.
Dajcie spokój, chłopaki! Powinniśmy być profesjonalni! Stać nas na więcej!
Mnie nie.
Uleganie nędznej instalacji Chitauri jest nieprofesjonalne.
Więc nie marnuj czasu na kłótnie. Znajdziemy inną drogę.
Hej, chyba mam tu coś głębokiego. To wygląda obiecująco.
Nie ma tu zbyt wiele miejsca do manewru w razie ataku.
Nie zostaniemy tu na długo.
Widzi ktoś przejście?
Zrobimy przejście jak trzeba.
Ech, też czujecie ten zapach? Strasznie tu śmierdzi.
Ech, tak, cuchnie wstrętnie.
A no, na pewno siedzi tam coś wstrętnego.
Ma ktoś jakieś dane o usposobieniu Lady Hellbender?
Drax, możesz cisnąć tym w ścianę smrodu?
Ech, pewnie tego pożałuję. Zaciskam wszystkie otwory ciała.
Okej, to jest trochę dziwne. Halo? Jest tu kto? Wow! <laughs> Okej, ciśnienie mi ciut skoczyło.
Po co Hellbender uwięziła tego stwora?
E, bo jest wkurzający?
Może to żywność?
To żywność?
Ta, dla potwora.
Ciekawe, jak smakuje.
Peter?
Fuj, czemu miałaby tak smakować?
Może się przydać.
Trzeba popracować nad tym kiełkującym smakiem.
To żarcie?
Żartujesz?
Łapiesz?
Klatka się przyda.
Kieł?
Dotarliśmy tu z naszym potworem maszerującym przy nodze. Przecież nas wyśmieją.
Nie gryzie? Czekaj, głaszczesz to?
O czym szepczecie?
Groot, nie, nie głaszcz tej macki.
G... Gamora sądzi, że będziemy przekonujący z porządną klatką.
Ponieważ jest cała pokryta zębami.
Ale problem w tym, że jest w niej wkurzony potwór.
O, nie patrz w ten sposób na mnie. To coś ma zęby większe niż ja.
Wypuść bestię, zajmę się nią.
I wie?
Bo tak świetnie poszło ci ostatnio.
Potrzebny jest plan ataku.
Tak. I to najlepiej taki, który chroni mnie jako przywódcę.
O ciut! Powrócił Kikut!
Te bestie są wyjątkowe jak ich potworna królowa.
Przestań dopingować potwory!
Oto mój gniew!
Uważajcie! Te stwory potrafią się ruszać!
Są też niebywale silne!
Moje strzały normalnie odbijają mu się od grzbietu!
Te stwory to zdolni łowcy! Nie dajcie się okrążyć!
Zmiażdż wroga, Drax!
Nie będę zwierzyną potwora!
Szarżuj!
Boli?
Ua, chyba upaprałem sobie futro stworem!
Musisz robić uniki, stary!
Trzeba oszołomić tego kulochłona!
Bomba Rocket! Więc myślicie, że chcą odzyskać klatkę?
Może ma dla nich wartość sentymentalną.
To teraz, Peterze!
Chłopaki, macie pomysł, jak pyrknąć takie coś?
Mamy coś do pokrojenia!
Uderzam!
Te stwory to drapieżniki doskonałe!
Nie podziwiaj, tylko zabijaj, jeśli łaska.
Pokaż co... Ruchy! Te stwory są szybkie!
Seria na oślep! Uniwersalne lekarstwo!
Pancerne kocisko z ogonem to zamraża? Słodko! Rozpałka Rocket! Nieźle wkurzyliśmy!
Zabójczyni zhańbiła tę bestię! Świetny cios! Nie będzie już majtał tym ogonem! Jej!
Wykorzystajmy jego słabość!
Na wprost!
Nie da się skruszyć osłony tej bestii!
Rety! Tyle szumu o klatkę?
Myślę, że chcą dorwać mięso niosące klatkę.
To granice moich możliwości!
Tak, rutuj, król! Jestem, tryblasie!
Więcej! Chodźcie, bestie!
A ty idziesz ze mną.
Pośpieszmy się.
Deszcz, galareta, a później śmierdzące tunele. A teraz całe stado potworów. Nienawidzę tej zasmarkanej planety!
Nienawidzisz wszystkiego, Rocket.
Fakt, ale śmierdzących tuneli najbardziej. Swędzące futro.
Cuchniemy wyjątkowo paskudnie.
Hej! Jesteśmy zespołem. Jeśli mamy śmierdzieć zadem, to będziemy śmierdzieć zadem razem.
Bardzo elokwentne, Peterze Quillu. Będę śmierdział zadem z tobą.
Tak, świetna przemowa.
Co zrobimy, jeśli nie pójdzie nam u Lady H? Zaatakujemy królową bestii? A jak nie pójdzie?
To przekonamy się, że trzeba było sprzedać Groota.
Groot mówi, że trzeba się tu rozejrzeć.
Groot potrzebuje mostu. Twierdza znajduje się po drugiej stronie tych klifów.
Idziemy w dobrym kierunku, ale nie widzę żadnego łatwego przejścia.
Łatwe rzadko jest warte wysiłku.
Mów za siebie, ja takie wolę.
Nauka posługiwania się nimi trwa całe lata.
Chodziłeś latami na lekcje latania?
Nie, ale poprzedni właściciel chodził.
Ukradłeś je?
Nie żył już. Wleciał w wentylator.
Ech, na Seknarfie nie słyszeli o drogach?
Drogi wymagałyby wycięcia części dżungli.
Ha! Mrożenie!
Wow! Dasz mi coś zamrozić?
Nie!
Straszny z ciebie nudziarz!
Skoro mamy się targować z królową bestii, to ile zażądamy za naszego potwora?
trzysta dziewięćdziesiąt pięć milionów, plus minus dwa. Jednostkę za każdy cudowny włosek na tym idealnym ciele.
Policzyłeś je? To dziwaczne.
Hej, przynajmniej mam co liczyć.
Wow! Ta twierdza jest zdecydowanie w mojej topce.
Co do żuja! Mówiłeś, że potwór ze strefy zastrzeżonej jest rzadki.
Ona ma ich już całe stado?
Więc